Musimy obliczyć, ile wynosi logarytm o podstawie pierwiastek z trzy z dziewięciu. W takim razie przepiszemy sobie logarytm. Ten pierwiastek z trzy napiszę sobie na zielono, natomiast dziewiątkę napiszę sobie na niebiesko. Dlaczego? No bo my nie wiemy, ile ten logarytm wynosi, czyli możemy sobie napisać, że to jest jakiś x. I teraz właśnie stosujemy sobie tutaj tą własność, w jaki sposób wlicza się logarytmy. Czyli bierzemy sobie liczbę zieloną, czyli nasz pierwiastek z trzy, podnosimy to do potęgi czerwonej, czyli do potęgi x, no i piszemy, że to jest liczba niebieska, czyli dziewięć. Teraz jak wyliczyć stąd x? Na początku można stosować ten wzór, żeby pozbyć się tego pierwiastka. Zauważmy, że to trójka jest podniesiona do potęgi pierwszej, a pierwiastek, skoro tu nic nie stoi, jest stopnia drugiego, czyli pierwiastek z trzech to jest po prostu trzy do potęgi jedna druga, no i to jest podniesione do potęgi x, natomiast dziewiątka to jest trzy do kwadratu. Tą trójkę sobie przepiszę, a tu jak mamy potęgę podniesioną do potęgi, to potęgi się wymnażają. jedna druga razy x to jest po prostu jedna druga x, no i to się równa trzy do potęgi drugiej. Ponieważ tu jest trzy do potęgi jedna druga x, a po prawej stronie jest trzy do kwadratu, no to widzimy, że jedna druga x musi być równa dwa, czyli piszemy jedna druga x jest równa dwa. Jeżeli pomnożymy to przez dwa, no to x wyjdzie, że jest równy cztery. No i odpowiedź C jest poprawna.